Cześć, witam wszystkich serdecznie na kanale CryptoMining, tu Piotr Gra z tej strony. Dzisiaj niedziela, kolejny odcinek co nowego w Kryptopiszczy, za czym przejdziemy do omówienia, co się tam ciekawego dzieje. To powiem Wam, że już pewne airdropy zaczęły wpadać z CoinMarketCapu, także zrobię filmiki, jak to odebrać, bo proces dla niektórych odbierania tych airdropów może być zawiły. Także to chyba na jutro będzie filmik, a dzisiaj przechodzimy do omówienia, co się dzieje. Czyli tak, cały market cap jeden bilion pięćset pięćdziesiąt miliardów dolarów, dominacja Bitcoina czterdzieści trzy przecinek dwa procent, Ethereum osiemnaście procent dominacji. Widać, że pomalutku Bitcoin odzyskuje tą dominację. Obecna cena Bitcoina jest na, w ciągu dwudziestu czterech godzin na jeden przecinek czterdzieści osiem procent w górę, w ciągu siedmiu dni yy, niecały procent. Yy, Ethereum yy, na minusie jeden przecinek trzydzieści jeden procent. Także jak widzimy, cenę trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem dolarów, yy, Bitcoin dwa tysiące czterysta czternaście, Ethereum. Tether na trzeciej pozycji, Cardano na czwartej, Cardano uruchomił, będzie szło do góry, tak mi się zdaje. To jest moja opinia, bo już uruchomiło swoje pierwsze właśnie smart kontrakty, także zapraszamy, bo jest airdrop zrobiony na naszym YouTubie, możecie zobaczyć, jak jeden z pierwszych deksów właśnie odebrać sobie Revu token, także zapraszam do tego airdropa i jest wczes-, wczesny dostęp, dostajemy dziesięć Revu token, jak polecamy, możemy zgarnąć tego więcej, także może być ciekawa opcja z tym. Binance Coin piąta pozycja, trzysta trzydzieści trzy dolary, jest na plusie w ciągu tygodnia dwadzieścia sześć przecinek czterdzieści siedem procent. Także fajnie, yy, fajnie, ogólnie widać, że ten trend jest troszkę taki boczny, lekko spadkowy i boczny, no ciężko to określić. Mam nadzieję, że sytuacja się powtórzy nam z... To przejdziemy dalej, powiem wam, o co mniej więcej chodzi mi. Dobra, teraz top N F T yy, Market Cap, czyli cały market cap szesnaście miliardów dolarów, Theta Network ciągle na pierwszej pozycji, Enjin Coin na drugiej, czyli trzecia, Decentral czwarta, BakerSwap piąta. I tak leci, że teraz trochę projektów niektórych odzyskało, niektórych jeszcze straciło, ale Theta Network jest w dominacji cały czas czterdzieści procent, ponad lekko, i N F T cała dominacja Global Market Capu jest to zaledwie jeden procent.
To sobie skasujemy teraz DeFi Market Cap, Uniswap na, y, cały market cap sześćdziesiąt siedem miliardów dolarów, Uniswap na pierwszej, Wrapped B T C jest na drugiej, D A I trzecia, Compound Ether czwarta, Compound D A I piąta, Maker, Synthetix Network, Compound U S D Coin, Compound. Także tutaj widać, że to już zaczyna tutaj sobie większość projektów odrabiać te spadki. DeFi Pools, ile mamy w całym tym Total Value Locked? pięćdziesiąt dziewięć bilionów dolarów. Także to nie sugerujcie się, tutaj chodzi o te kryptowaluty, a tutaj ile jest ulokowane w tym, w DeFi, w DeFi raczej. Także był zjazd, tutaj mieliśmy zjazd, teraz odbitkę widzę, że z powrotem ludzie zaczęli lokować, ale znów spadek i znów odbitka, także tutaj patrzymy sobie, ile na przykład danych projektów, gdzie jest, po ile jest ulokowane w danych, w danych, na przykład czy w Uniswapie, ile ulokowane jest w DeFi, czy, czy w innych w Polygonie. O to chodzi w tym DeFi Pulse. To sobie kasuję, żeby mi szybciej te strony chodziły. Masternody online, czyli trzysta osiem listowanych coinów, market cap sześć yy, yy, miliardów dolarów, dwadzieścia osiem przecinek siedemdziesiąt siedem procent. Dominacja Dasha. Dash na pierwszej pozycji, DeFi Chain już któryś tydzień z rzędu na drugiej, Horizen trzecia, Divi Projekt czwarta, Syscoin, Saf, Sapphire, yy, P A C Protocol, Energy, Firo i tak się tutaj przedstawia. Tu mamy procenty zwrotu, jeżeli mamy w masternodach. Także to by było teraz. Global Market Charts, czyli nadal strona nie jest. Myślałem, że się coś wymuli. Coś tutaj jakieś bugi mają, ale dobra, przejdziemy do Crypto Asset, zobaczymy, których kryptowalut jest najwięcej stakowanych. I pewno Cardano. Cardano już jest siedemdziesiąt trzy przecinek czterdzieści dwa procent całego Cardano jest w stakingu. Polkadot sześćdziesiąt trzy procent, Ethereum już właśnie ostatnio jak patrzyliśmy tydzień temu było trzy przecinek dziewięć, już mamy cztery przecinek szesnaście w Ethereum dwa zero wrzucone. Czyli cały czas przybywa Ethereum w stakingu dwa zero. Nie tylko w DeFi, tylko właśnie już zaczynają coraz więcej wrzucać ludzie i inwestorzy w Ethereum dwa zero. Solana czwarta, Algorand piąty. Także jak tutaj widzicie, ile jest staked value, czyli ile jest stakeowanych, trzydzieści siedem miliardów dolarów jest w samym Cardano, czternaście w Polkadot. To jest ciężko będzie przebić Car-, Cardano.
Polkadot, Ethereum, kto wie. <coughs> Chyba że przyjdą fajne wzrosty na Polkadot i na Ethereum, to mogą się tutaj zmienić miejsca, ale Cardano otwarło właśnie te swoje smart kontrakty, także może iść do góry. Predykcję widziałem jedną i nawet yy, tacy, jak to można powiedzieć, wróżbici mówią, że nawet do czterdziestu dolarów Cardano może dojść. Kto wie, no chciałbym bardzo, bo mam trochę tego Cardano. Zobaczymy, co się będzie działo w przyszłości. Dobra, Fear and Greed Index. Fear and Greed Index, co mamy? Ekstremalny strach na y, dziesięć punktów. Y, wczoraj był na osiemnaście, ostatni tydzień na czternaście, a cały miesiąc na pięćdziesiąt jeden, także widzicie, jak to jest. Ostatnie siedem dni to jest cały czas ekstremalny strach. Ostatni miesiąc tutaj jeszcze było fajnie. Trzy miesiące cały strach, czyli jak to sporo inwestorów mówi, najlepiej się kupuje właśnie na strachu, a sprzedaje, a sprzedaje na tym, yy, kiedy się wszyscy cieszą. No tutaj córka mi lata, ale no co zrobić, yy, trzeba filmik nagrywać. Także chwilę spauzuję. Także wracam do nagrywania. Przepraszam za małe kłopoty, ale no, no dzieci trzeba się opiekować i wiadomo. I tu jak widzimy ostatnie trzydzieści dni na Altcoin Season jesteśmy teraz. Przeszłem. To cały czas jesteśmy w Altcoin Seasonie. Bo jeżeli przekroczymy te siedemdziesiąt pięć punktów tutaj, to jest cały czas Altcoin Season. I pokazuje nam, że cały czas jesteśmy w Altcoin Seasonie. I tyle tych y, kryptowalut więcej zyskało od Bitcoina. Także nie wiem, jak się do tego ustosunkować, bo tutaj przecież pisali, że pięćdziesiąt kryptowalut w ciągu miesiąca musi więcej, więcej mieć niż ten yy, Bitcoin, żeby to było, że jest altcoin season. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Yy. O. To jest mała, no kurka, no ale dobra. Wszystko spada, a tu mówią, że altcoin season. Dobra. Po ich niemu niech, niech będzie, ale obecnie bym, ale kto się wymienił, to się wymienił i odkupuje taniej, a ci reszta, kto, kto się nie wymienił, może właśnie tak jak my robimy część, z częścią środków, że są w stakingu, gdzieś zarabiają, żeby pozyskać więcej kryptowalut, jeżeli z powrotem się ten, ta hossa by miała trwać, bo sporo osób twierdzi, że ta hossa będzie jeszcze trwać i mamy teraz po prostu taki pullback, lato przychodzi i będzie, będą spadki.
Albo taki trend boczny. Także jesteśmy tutaj na Bitcoin Rainbow Price Chart, czyli obecnie, jak widzicie, jesteśmy na tym etapie trzydzieści pięć tysięcy dolarów, jak tu pokazuję. Także mamy taki pullback i sporo osób twierdzi, to zobaczymy, jak się będzie to wszystko układać, że gdzie, że to przypomina bardzo tą hossę dwa tysiące trzynaście, dwa tysiące czternaście, że tutaj właśnie też w okolicach podobnych mieliśmy spadki i latem cały czas się bujało ten i od jesieni poszło wszystko do góry. Chciałbym, żeby tak było i życzę tego wszystkim, żebyśmy jeszcze sobie fajnie wyciągnęli z tego rynku. Właśnie tutaj Bitcoin, średnia transakcja spadła nam na osiem czterdzieści cztery, na osiem dolarów i czterdzieści cztery centy. Zobaczmy sobie, jak na Ethereum jest. Na Ethereum obecna średnia transakcja też nam spadła na pięć przecinek siedemdziesiąt dziewięć centa. Także bardzo dobrze. Zobaczmy sobie Litecoina jeszcze. Tu będzie bardzo taniutko. Ho, ho, ho. Tutaj spadło nam na dwa centy, dwa i pół centa. Także na Litecoinie się opłaca bardzo transakcje robić, zamieniać ewentualnie na giełdzie, żeby nie płacić tamtych transakcji, bo na pewno zaoszczędzicie, jeżeli małymi sumami obracacie. Yy, I te teraz kryptobąbelki, zobaczmy, co jest ustawione. Chyba mam na tydzień, tak, na tydzień. To część kryptowalut jak Enjin Coin, H N T, Matic są na fajnym procencie, H O T. Także mimo, mimo spadków to one są yy, na fajnym procencie teraz wzrosły. Ethereum Classic, E O S, tak samo O M G, yy, Chainlink, Yearn Finance. Jest wiele kryptowalut, które zyskało. A D A jedenaście procent, jedenaście, yy, Uni dwadzieścia dwa procent, Zen dwadzieścia procent. Także fajnie. Tutaj sobie wejdźmy w dzienny. W dziennym już to nie wygląda tak za ciekawie. Enjin Coin dwadzieścia cztery procent, A D A dziesięć procent, N I R siedemnaście procent, V E T pięć procent, Rune pięć i pół procent. Także tak to wygląda. A ten H N T, który właśnie tam na, w tygodniowym pokazywał duży wzrost, to teraz ma w ciągu doby spadek dwanaście procent. Także o, jestem zadowolony, bo wrzuciłem sobie w ten y, C R O w, w Crypto kropka com, w ten, no, jak to Supercharger i dostałem trochę engine'ów, ponad chyba siedem sztuk, także jestem zadowolony. Mam trochę engine'ów, zawsze to jest za darmo. Także też warto korzystać z, z tych opcji, gdzie są darmowe, gdzie można coś pomnożyć i także zapraszam do Crypto kropka com, bo tam można po-, zyskiwać kasę, kasę w, w C R O poprzez, y, właśnie ten cashback, y, przez zakupy i to można sobie wrzucać, to, tak jak ja robię, w Superchargera i zgarnąć właśnie różne kryptowaluty za darmo. Także to jest super opcja.
Tak mówiłem Wam, zrobię po prostu filmik, jak tutaj odebrać airdropy, bo mówię, dzisiaj odebrałem dwa airdropy z CoinMarketCapu i, i powiem, czy to na bieżąco można sprzedać. Można sprzedać, wymienić, zeswapować, ale czy się tak do końca opłaca. Są od razu opcje, że mogą te, te monety, te coiny, tokeny zarabiać. I, i właśnie to testuję i chcę Wam pokazać to na jutro, jak to wygląda i o co z tym wszystkim chodzi. No nie wszystkie ucelowałem, niektóre mi pokazywało, że nie wygrałem w tych airdropach, bo to nie wszyscy dostaną, ale dwa już dostałem i czekam na następne dwa czy trzy, yy, czy po prostu uda mi się zakwalifikować do odebrania tych airdropów. I myślę, że chociaż jeden z nich wpadnie i, i pora zrobić następne. I zobaczymy, jak to będzie. Co do jeszcze, wrócę na naszej strony, tutaj było o tym Biswapie. Obecnie już tych darmówek nie ma, już jest rozdane to wszystko. Taki airdrop w postaci był V C tu, że można było odebrać, już jest wszystko rozdane. Kto zebrał, ile zebrał, polecał i ewentualnie teraz może sobie to pomnażać w pulu lub dodawać jakąś płynność yy, do tego. Tylko pamiętajcie, to są jakoś now-, nowo powstające swapy, także ostrożnie, ma, yy, małymi ilościami, jak to mogę powiedzieć, yy, ewentualnie próbujcie, żeby się nie nadziać. Yy, ewentualnie tymi darmówkami zobaczyć, obczaić, bo nie wiadomo, jak się projekt rozwinie. Trzeba być ostrożnym, co się dodaje do MetaMaska, żeby potwierdzić, że yy, bo różne klocki, chocki, klocki są, tych projektów powstaje naprawdę masa i można się nadziać. Tak samo co do odbierania tych airdropów przez Trust Wallet, że tam musimy zapłacić jakąś op- opcję transakcyjną. Też już nie być, lepiej sobie posprawdzać ten projekt, czy warto to odebrać naprawdę, czy czymś jest pokryty, czy coś się tam będzie działo. Sprawdzać na Twitterach, sprawdzać na Telegramie i w różnych miejscach, gdzie się da, bo wiadomo, licho nie śpi. Także tyle z mojej strony, trzymajcie się i do następnej niedzieli, do co nowego w Krypto Piszczy. Także na razie, cześć.